For a long time now, I thought I was just a survivor, but I'm not. I'm the winner. The Time Lord Victorious.
Hello everyone, witajcie w trzecim odcinku naszej serii Time Lord Victorious, gdzie ja tłumaczę wam po kolei, co działo się w tej wielkiej multiplatformowej przygodzie, o której mogliście kiedyś słyszeć, ale jestem prawie pewny, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent z was nigdy nie zajrzało do niej jakoś głębiej niż na przykład y, książka, która była głównie reklamowana. Y, jako że poprzedni odcinek tej serii miał miejsce już jakiś czas temu, to zrobię dla was recap, żebyście mogli przypomnieć sobie, e, o czym my tutaj dokładnie mówimy, co już do tej pory omówiliśmy, e, oraz jeśli jesteście tutaj nowi i nie chce wam się cofać, to, to również wam o tym opowiem. A więc Time Lord Victorious jest to seria książko, growo, komiksowo, audioprzygodowo i wszystkie inne rzeczy e, razem wzięte. Jest to jedna duża historia, w której biorą udział różni doktorzy w różnych momentach czasu, e, różni towarzysze, różne postacie i tak dalej. I seria ta była wydawana w jakiś tam wymyślony przez B B C sposób, mam na myśli jakąś wymyśloną przez B B, przez B B C kolejność. Natomiast ja używam, e, posiłkując się pewnym artykułem po prostu, e, robię tą serię, omawiam tą serię w kolejności wydarzeń we wszechświecie Doctor Who. Czyli tak jak my byśmy rozmawiali na przykład o naszych czasach, to najpierw mówiłbym o roku tysięcznym, później tysiąc pięćsetnym, tysiąc dziewięćsetnym, dwa tysiące, dwa tysiące dwudziesty i teraz dwa tysiące dwudziesty piąty. I przez to, że ja robię to w taki sposób, to niekoniecznie jakby fabularnie wszystkie elementy mogą być na razie dla was zrozumiałe, ponieważ większość tego, co do tej pory wam przedstawiłem i co zresztą przedstawię wam też w tym odcinku, to jest po prostu duży background. To jest duży background do tego, co wydarzy się. Zaspoileruję wam w kolejnym odcinku. W kolejnym odcinku wkraczamy w tak naprawdę serce Time Lord Victorious i otwieramy ten najważniejszy dział. Także dzisiaj zapraszam was jeszcze na taki ostatni odcinek, który jest po prostu backstory do tego wszystkiego, co się będzie działo niedługo. A więc co do tej pory przeszliśmy? Przeszliśmy przez opowiadanie The Dawn of Kotturuh. Było to pierwsze pojawienie się tej rasy kosmitów Kotturuh w linii czasu naszego wszechświata. No, to, tak jak powiedziałem, jest to niekoniecznie pierwsza opublikowana z nimi historia. Natomiast jest to pierwszy raz, kiedy w linii wszechświata się pojawiają i po prostu z-, słyną z tego, że w tych czasach jeszcze Wiele gatunków było nieśmiertelnych, nie miało jakby limitu życia i oni przyszli i nałożyli na mieszkańców różnych planet limity życia. Następną, dru- drugą częścią jest The Guide to the Dark Times i jest to przewodnik napisany przez River Song, w którym Rivers opowiada o tym, kim są Koturu, jak wyglądały te czasy, w których oni żyli, które nazywane są Dark Times, um, oraz opisuje, powiedzmy, najważniejsze wydarzenia i postacie, które są z tym związane, między innymi wydarzenia z takich odcinków jak The Deadly Assassin, State of Decay, The Curse on Fenric, The Runaway Bride, The Demons, Pyramids of Mars, The Hand of Fear, City of Death, Enlightenment i The Timeless Child. Jakby wątki z tych wszystkich rzeczy mają jakieś tam e, swoje znaczenie w tym Dark Times, w tej historii Koturu i w Time Lord Victorious. Trzecią rzeczą, którą omawialiśmy, była, e, był audiobook Lesser Evils. E, uwięziony na obcej planecie mistrz udaje miłego i dobrego, by ocalić niby tutaj życie tubylców tej planety, a tak naprawdę przyświeca mu oczywiście swój własny samolubny cel. Dowiadujemy się tutaj też więcej o Koturu, e, o tym, że da się z nimi tak naprawdę porozmawiać, wzbudzić w nich jakieś emo- emocje, uczucia, zrozumienie, chociaż to nie jest to łatwe. E, natomiast historia kończy się tak, że mistrzowi się to nie udaje i Koturu nakładają limit życia na kolejną cywilizację. Następnie mamy odcinki klasyków Genesis of the Daleks i Planet of the Daleks. Są to historie z klasyków opisujące powstanie i pierwsze przygody Daleków, które tutaj będą również miały wpływ, jakby Daleki i, i ich imperium będzie jedną z części ważnych w Time Lord Victorious. No i na końcu porozmawialiśmy sobie trochę o The Restoration Empire i wspomnieliśmy o odcinku Remembrance of the Daleks. Po wojnie domowej, która jest w odcinku Remembrance of the Daleks z siódmym Doktorem, Daleki odnawiają swoje imperium pod wodzą Wielkiego Imperatora, co jest do przeczytania w The Restoration Empire. I w tym momencie przechodzimy dalej i kolejną rzeczą, która pojawia się tutaj w naszym wszechświecie, jest t-shirt, koszulka, tak, t-shirt, limitowany t-shirt, który był wydawany w tamtych czasach, w których ta historia jeszcze powstawała, bo no już minęło dużo, dużo czasu od tego. Jest to t-shirt z Udem. Możecie go oczywiście zobaczyć na ekranie. Nie mam go i nie próbowałem go nawet szukać, żeby go kupić, bo ponieważ chodzi tylko i wyłącznie o to, że na tym t-shircie jest po prostu mini historyjka. Więc mamy w centrum tego t-shirta Uda, który trzyma tą swoją kulę z translatorem. Ten t-shirt świeci się po ciemku i tyle, ile możemy odczytać z tego t-shirtu, bo teraz tutaj mówię, że tutaj nie wszystko jest dobrze widoczne, więc yy, część z tych rzeczy to jest takie domyślanie się, ale basically jest napisane: chcesz kogoś zabić? Niższy zakon Oberona, coś tam, coś tam i szybko, powoli kosztuje dodatkowo.
Coś tam, coś tam, rycerze zabójcy, zabijamy skutecznie, coś tam, coś tam, śmierć ma swoją cenę, ale za to coś tam, coś tam, gdzie jest zabójstwo, tam jest coś tam, coś tam, będzie czekać na twoje wezwanie, chyba że premia, coś tam, coś tam, podejmę się, coś tam, coś tam, kontrakt. E, Także możemy się domyślać z tego, co tutaj widzimy, że jest to ogłoszenie płatnego mordercy, prawdopodobnie tego Uda, którego mamy tutaj na koszulce, który jest płatnym mordercą i po prostu ogłasza się i ogłasza swoje e, usługi. I jest to również wątek, który powróci później. Natomiast przechodząc dalej, mamy dwa komiksy, które, tak jak mówiłem wcześniej, są takim backgroundem i to, co się wydarzy stricte po tych komiksach i kontynuacja tych komiksów, to już będzie grubo zamieszane w całą historię Time Lord Victorious. Także to jest wprowadzenie, żebyśmy wiedzieli, gdzie jesteśmy, co się dzieje i tak dalej. Te dwa komiksy to A Little Help from, from My Friend oraz Alternate Current. Oba napisane pse, przez y, Jody Hausera. Wydaje mi się, że to jest facet, a jeśli to jest kobieta, to przepraszam. A więc zaczynamy. Pierwsza, pierwszy komiks. Trzynasta doktor, Yasmin, Ryan i Graham chcą trafić na Woodstock, natomiast trafiają do Londynu w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku. Ufając TARDISowi, doktor postanawia tutaj zostać i zbadać, z jakiego powodu zostali tutaj przywiezieni. Natomiast w tym samym miejscu i czasie znajduje się również dziesiąty doktor z Martą Jones, którzy zostali tutaj uwięzieni przez płaczące anioły. No, fabuła odcinka Blink, jeśli oglądaliście, to wiecie, który to jest fragment. Towarzysze udają się za dziesiątym doktorem, natomiast trzynasty udaje się za Martą. Marta pracuje w sklepie odzieżowym, gdzie podczas wydarzeń tego komiksu znika w podejrzanych okolicznościach jej współpracowniczka. W tym samym czasie dziesiąty jest na tropie TARDISa trzynastej, tak czystym przy- przypadkiem, i jej towarzysze starają się go powstrzymać. Okazuje się, że Ziemia została zaatakowana jednocześnie przez płaczące anioły i Autonów, więc wszyscy bohaterowie spotykają się w TARDISie trzynastej i nasza dwójka doktorów obmyśla razem plan, jak się ich pozbyć. Używają płaczących aniołów do pozbycia się, tak naprawdę przeniesienia gdzieś w czasie świadomości Nestin, która kontrolowała Autonów, a następnie wyrzucają płaczące anioły w kosmos, zamknięte w kosmicznej sieci. W ten sposób pozbyli się jednych i drugich, wszyscy się ze sobą żegnają. Dziesiąty doktor z Martą są odstawieni na swoje miejsce w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku, a trzynasta wyrusza ze swoimi towarzyszami dalej. Natomiast kiedy myśli, że wszystko jest już w porządku i wychodzi z TARDISa, widzi Londyn w ruinie. I tak się kończy ta część tej historii komiksowej. Przechodząc do Alternate Current, która zaczyna się dokładnie w tym miejscu, w którym skończył się poprzedni komiks. Tak jak mówiłem, okazuje się, że Ziemia jest znowu w kłopotach. Teraz rządzą na Ziemi Sea Devils. Ludzie są pracownikami i niewolnikami, a część z nich nawet tworzy ruch oporu. Jedną z osób tworzących ruch oporu jest Rose Tyler, która w tej rzeczywistości nigdy nie poznała doktora, a jej rodzice żyją, natomiast oni i Rose są ze sobą rozdzieleni. Towarzysze i trzynasta lądują w więzieniu razem z rodzicami Rose, natomiast na samą Rose trafia dziesiąty doktor, ale jest to inny doktor niż ten z poprzedniego komiksu, bo ten już nie podróżuje z Martą, jest po prostu z innego momentu czasowego niż tamten doktor. Z więzienia doktor zostaje uratowana przez królową Skitra, to jest ta, ten wielki skorpion z odcinka Nikola Tesla Night of Terror. W tym świecie ta królowa jest po stronie ludzi, pomaga ich uratować i mówi, że nie, że nie wszystkie królowe są takie wredne jak ta, którą widzieliśmy w samym serialu. Trzynasta z ekipą i królową udają się do swojego Tardisa i tak samo jak dziesiąty i Rose udają się do Tardisa dziesiątego. Podczas lotu ich Tardisy się ze sobą zderzają i łączą się. W ten sposób mamy znowu wszystkich bohaterów w jednym miejscu. Okazuje się, że w tym świecie trzynasta nigdy nie uratowała Nikola Tesli i w tym momencie cały świat zmienił się na gorsze. Cała ekipa cofa się więc w czasie, żeby uratować Teslę. Podczas tego procesu poświęca się królowa Skitra, która oddaje swoje życie za całą naszą ekipę. Końcowo udaje się uratować Teslę, świat wraca do, do normy, a przynajmniej tak się wydaje, bo komiks się tutaj niedługo kończy. Dziesiąty doktor odstawia Rose e, do jej czasów, natomiast nie jest to Rose z tego świata. Jej świat przestał istnieć. Teraz w tym świecie istnieją dwie Rose, jedna ta z naszego serialu, a druga jest ta z nieistniejącej linii czasu. No i przygody tej Rose z nieistniejącej linii czasu można przeczytać w innej serii komiksów, którą ogólnie może kiedyś omówię na kanale. Ona jest niestety niezwiązana z Time Lord Victorious, więc... Natomiast trzynasta od, odwozi swoich towarzyszy, wysiada z Tardisa i na tym kończy się ich historia. I teraz ten dziesiąty doktor z tego komiksu, z tej wersji czasu, ten, który jest po tych wydarzeniach, będzie później bohaterem kontynuacji, która już dzieje się w samym Time Lord Victorious. Także to było na tyle mojego omówienia tych dwóch komiksów. Mogę wam już trochę zagaić, że to, że trzynasta i dziesiąty się w kółko tutaj spotykają, jest spowodowane czymś, co wydarzy się w przyszłości. Tak to trochę jest z tym Time Lord Victorious, że wydarzenia z przyszłości mają wpływ na przeszłość, a omawiamy najpierw przeszłość, więc jeszcze nie znamy przyczyny tego wszystkiego. Natomiast jest to kolejny rozdział w tej historii i następnym razem zajmiemy się omawianiem czegoś, co wydaje mi się większość z was zna najlepiej. Także dziękuję za wysłuchanie. Zapraszam was do zapoznania się z całą moją serią Time Lord Victorious, która jest takim moim passion project, ponieważ sam osobiście zawsze chciałem przejść przez tą całą serię Time Lord Victorious, zobaczyć, o co tam chodzi, jak, jak ta fabuła wygląda, co się dzieje.
Także zapraszam was na tą przygodę ze mną. Mam nadzieję, że wracam do regularnego nagrywania i że ta seria dotrwa do końca i że kiedyś się skończę. Także dziękuję wam serdecznie i zapraszam was do kolejnych materiałów.